Witajcie! Zastanawiacie się, co wybrać do cięcia resztek pożniwnych po rzepaku czy też kukurydzy? To właśnie dla Was ten film, w którym zaprezentujemy wały nożowe, tandemowe, które świetnie się do tego nadają. Jak sami widzicie, maszyna za mną to wał nożowy tandem trzymetrowy, zaczepiany zarówno na przedni, jak i tylny tuz ciągnika. Przyjrzyjmy jej się bliżej. Dwa wały o średnicy trzysta osiemdziesiąt milimetrów, dzięki którym uzyskujemy dużą liczbę obrotów w stosunku do prędkości ciągnika. Spiralne noże, które świetnie radzą sobie w wysokich poplonach, czy też przy rozdrabnianiu resztek pożniwnych w rzepakach i kukurydziskach. Wieżyczka zaczepowa skrętna na boki. Co za tym idzie? Dzięki sprężynom po bokach napięcia powstałe podczas pracy zostają eliminowane. Dzięki temu zapobiegamy jakimkolwiek uszkodzeniom przedniego zaczepu tuz. Dwie pokrywy zwiększające bezpieczeństwo operatora ciągnika. Jedna z opcji, jak sami tutaj widzimy teraz, jest dociążenie wału poprzez obciążniki o masie pięćdziesiąt kilogramów każdy. W tym momencie widzimy cztery, czyli wał został dociążony o dwieście kilogramów. Możemy jeszcze dołożyć w środek jeden oraz jest możliwość dołożenia na górę aż do pięciuset kilogramów dociążenia wału. Tak jak wcześniej wspomniałem, maszyna może być zaczepiona na przedni tuz ciągnika, dzięki czemu możemy pracować z maszyną zapiętą na tylny tuz ciągnika inną, która świetnie będzie współgrała. Co za tym idzie? Zmniejszenie kosztów oraz czasu pracy operatora. Wały nożowe tandemowe sztywne występują w różnych szerokościach, między innymi półtora metra, dwa metry, dwa i pół metra, trzy metry, trzy i pół metra oraz cztery metry. Jednak to nie wszystko, co może zaproponować firma Rolex. Tak jak wcześniej omówiliśmy sobie wały tandemowe sztywne oraz ich szerokości, przedstawiamy Państwu wał nożowy tandemowy hydraulicznie składany, sześć metrów szerokości o wadze dwie tony osiemdziesiąt kilogramów.
Dwie sekcje wałów tandemowych spiralnych o średnicy trzysta osiemdziesiąt milimetrów. Tak jak wcześniej wspomniałem, dzięki małej średnicy ich prędkość jest wysoka, co znacznie ułatwia cięcie resztek pożniwnych oraz poplonów. Maszyna składana za pomocą dwóch siłowników hydraulicznych. Wyposażona w dwa punkty pływania. Jednym z nich jest, tak jak w wale tandemowym sztywnym, pływająca wieżyczka za pomocą dwóch mechanizmów. W trakcie transportu zabezpieczona sworzniami, natomiast do pracy sworznie zostają wyciągnięte i odłożone z tyłu na swoje miejsce. Dzięki temu teraz mechanizm jest odblokowany i swobodnie możemy nim pracować. Wał będzie pływał na boki. Unikamy wtedy uszkodzeń zaczepu T U S poprzez eliminowanie na pływaniu napięć, które powstają. Drugim punktem pływania są siłowniki. Dzięki fasolce, którą tutaj widzimy, maszyna może kopiować teren, pływając wałami delikatnie na boki. Ten skok tego siłownika nie jest na tyle duży, żeby ona bardzo się wychylała, aczkolwiek układa się fajnie do terenu. Natomiast nasuwa się pytanie, do czego ta blaszka? Ta blaszka w trakcie transportu maszyny zostaje założona, dzięki czemu siłownik zostaje zblokowany w jednym miejscu. Maszyna po złożeniu nie ma możliwości rozkładania się, czyli tak zwanego kopiowania. Na wale nożowym sześciometrowym również zostały zamontowane pokrywy noży, które w znacznym stopniu zwiększają bezpieczeństwo operatora przed jakimkolwiek wyrzutem kamieni czy też bardzo twardych, zbitych brył. Jedną z opcji wyposażenia maszyny jest oświetlenie przednie L E D owe z tablicami ostrzegawczymi. Wały tandemowe hydrauliczne dostępne w rozmiarach cztery metry, cztery i pół metra, pięć metrów oraz sześć metrów. Omówiliśmy maszynę wał nożowy sześciometrowy, a teraz przyjrzyjmy się jego pracy.
Maszyną zostało przejechane po ścieżniu rzepaku. Efekt sami widzicie. Jeżeli macie więcej pytań, zapraszamy do kontaktu z naszymi handlowcami. Cześć, do zobaczenia.